Panie Zbigniewie, jak się w ostatnim czasie zmienił ten rynek sprzedaży gazu?
Od momentu wybuchu wojny, aczkolwiek już były symptomy, że gaz szedł, butlowy oczywiście, gaz L P G w górę, to od momentu wybuchu wojny poszło to drastycznie. Tak cena gazu wystrzeliła w górę, że zaczęto nas informować, że będą problemy z dostawami gazu, z jego dostępnością.
A jakby pan miał określić procentowo, mniej więcej o ile to wzrosło?
No sto procent.
O sto procent.
Tu trzeba powiedzieć o dwóch podstawowych rzeczach. Są dwa rodzaje gazu. Jeden gaz L N G, tak zwany ziemny, i drugi gaz L P G, tak zwany ciekły. Ten pierwszy L N G jest to gaz, który my sprowadzamy w pięćdziesięciu procentach i to właśnie z Rosji, a drugi gaz, no aż przykro powiedzieć, w osiemdziesięciu procentach jest on z, z Rosji ściągany.
Mhm. I to właśnie ten gaz znajduje się w butlach gazowych.
Tak, tak.
A pana odbiorcy mm, zaczęli kupować na zapas ten gaz?
I do samochodu. Częściowo było widać taki odruch jednorazowy, że w bardzo krótkim czasie, w momencie wybuchu konfliktu, zwiększyły się zainteresowanie zakupem samych pustych butli.
A dlaczego?
No, żeby mieć tak zwaną butlę na zapas. Jeżeli zwykłemu Kowalskiemu butla wystarczy powiedzmy na miesiąc, na dwa, no to już ma razy dwa zabezpieczenie. Ale jeszcze tutaj napomnę, ale przecież w tym okresie od momentu wybuchu bardzo mocno poszła cena samej butli, gdzie kosztowała do niedawna sto złotych w marketach, w, kosz-, w Koszalinie, czy tam w Kołobrzegu, a na dzień dzisiejszy to już jest sto siedemdziesiąt złotych.
Czyli o siedemdziesiąt procent.
Mówimy o pustej butli.
I na tą chwilę nie, nie, nie urywają się u pana telefony że, z zamówieniami na butle gazowe.
Nie, w ogóle tego nie słychać. Poza tym ten gaz, który został objęty restrykcją, to mówimy o gazie jamalskim, gazie ziemnym, a o gazie butlowym, czy L P G, na razie jeszcze nie słychać, żeby były jakiekolwiek restrykcje wprowadzone.
Obawia się pani, że gaz zdrożeje, bo macie gaz z butli.
No już gaz zdrożał, już mamy, mamy sto trzydzieści złotych za butlę.
Mhm, a wcześniej ile państwo płaciliście?
sześćdziesiąt złotych, siedemdziesiąt, później było osiemdziesiąt, no i raptem teraz na sto trzydzieści.
Czyli ponad sto procent zdrożał. A od kiedy?
Od dwóch miesięcy.
Mhm. A obawia się pani, że teraz po tych informacjach wczorajszych, że yy, Rosjanie, Gazprom konkretnie zamknął dopływ gazu tym rurociągiem jamalskim, gaz ponownie może zdrożeć?
Może to na pewno zdrożeje, jak wszystko drożeje, ale premier Morawiecki zapewnia, że mamy jakieś inne dojście do gazu, tak?
Mhm.
Że gazu nie zabraknie.
I, a macie państwo na przykład alternatywę, bo gazu używacie do gotowania.
Ja, ja do, używam do gotowania.
Mhm. A jakąś inną, nie wiem, piec taki, że można by było ugotować.
Nie musiałabym zakupić.
<laughs> Czyli co, jak gazu nie będzie, nie będzie obiadu.
<laughs> Jak gazu nie będzie, to kupuję płytę elektryczną i jakoś sobie będzie trzeba radzić.
Mhm.